Talent to coś więcej niż śpiewanie i tańczenie. Popatrz, jak na świecie bardzo mocno mówi się o utalentowanych ludziach. Jak mówi się o tym, jak oni wspaniale śpiewają, jak pięknie tańczą, jakimi są wybitnymi artystami, aktorami i sportowcami. I kiedy my patrzymy na siebie i na swoje życie i nie widzimy tych wspaniałych cech w sobie, tych idealnych, tych opisywanych w telewizji, w książkach i na okładkach gazet. Kiedy my ich w sobie nie widzimy, często zastanawiamy się, kurde, to co ze mną jest nie tak? Bo ja nie umiem śpiewać, nie umiem rysować, nie umiem grać w piłkę tak dobrze jak Lewandowski, nie umiem skakać tak daleko jak Kamil Stoch. To co ze mną jest nie tak, skoro ja nie mam w sobie żadnego talentu? Czy moja kariera zawodowa, czy moja droga w rozwoju biznesowym jest skazana na to, że będę nieszczęśliwy? Nie. Kiedy zrozumiesz, że talent to coś znacznie więcej niż tylko śpiewanie, tańczenie i aktorzenie. Jeżeli zrozumiesz, że talent i wymiar talentu może być naprawdę szeroki, to wtedy jesteś w stanie osiągnąć w swoim życiu naprawdę wiele. Popatrz na Elona Muska, twórcę Tesli, twórcę rakiet SpaceX, które za chwilę będą latały na Marsa. On nie umie śpiewać, nie jest dobrym sportowcem, ale jego talentem jest to, że ma w sobie wielką odwagę, ma ogromną, niespotykaną w skali świata odporność na stres i jest w stanie podejmować trafne, logiczne decyzje. Zobacz, jaki to jest wielki talent do tego, żeby budować wielkie firmy, do tego, żeby zmieniać świat. Popatrz na Jeffa Bezosa, właściciela Amazona. Jest to człowiek, który jest dobry w cyfrach i na chłodno podchodzi do podejmowanych przez siebie decyzji. Dzięki tak bardzo rozwiniętemu talentowi logicznego myślenia stworzył jeden z największych sklepów internetowych na świecie. Dzisiaj, w 2019 roku, jest najbogatszym człowiekiem świata. Popatrz na talent, który nazywa się umiejętność dogadywania się z innymi ludźmi, umiejętność tworzenia relacji. Popatrz na talent luz, poczucie humoru i fajne podejście do życia. Te cechy niewątpliwie ma w sobie Richard Branson, założyciel marki Virgin, która jest obecna na całym świecie. Jest to jeden z najbogatszych biznesmenów, który nie jest jakiś bardzo logiczny, ale z uśmiechem, z humorem i z dobrymi relacjami idzie przez życie, budując wokół siebie wyjątkowe rzeczy, które w oczach jego klientów budzą ogromną sympatię. Popatrz, jak te talenty są różne od tego, co znasz z telewizji.
Ale zobacz, jak wspaniały sukces pozwalają generować dla ludzi, którzy te talenty posiadają. Dlatego popatrz na to, w czym ty jesteś mocny. I zobacz, że gdy odkryjesz w sobie te talenty, takimi jak na przykład jest życzliwość do ludzi, umiejętność budowania relacji, logiczne myślenie, odwaga, poczucie humoru i wiele innych rzeczy, to zrozumiesz, że budując na tym, co masz, co jest w tobie dobre, będziesz w stanie osiągnąć wspaniałe rzeczy. A przede wszystkim odnajdziesz radość i sens życia, bo będziesz robił to, w czym jesteś dobry. Postaw na swoje talenty, a jeżeli czegoś nie potrafisz, to okej, to po prostu nie jest twoja droga.